Dzień dobry Państwu, radca prawny Adam Pawłowski, Stowarzyszenie OVUM. Myślę, że można w obecnych warunkach dojść do wniosku, że pogoda nas rozpieszcza. Ciepło, słonecznie, idealne warunki na wakacje. Jednocześnie jestem w pełni świadomy tego, iż osoby, które w takich warunkach są zmuszone do tego, żeby pracować, szczególnie w nieklimatyzowanych pomieszczeniach albo nawet na dworzu w rażącym słońcu, mogą mieć zdecydowanie odmienne zdanie w tym zakresie. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat tego, jakie są uprawnienia pracownicze związane z upałami oraz jakie obowiązki nakłada polskie prawo na pracodawcę w sytuacjach, w których temperatura w naszym kraju zaczyna zdecydowanie wzrastać. Przede wszystkim zacznijmy od tego, iż polskie prawo nie precyzuje, co należy rozumieć przez upał. Brak jest konkretnej normy temperaturowej, która wskazywałaby na to, iż mamy już do czynienia z upałem, a nie z chłodem. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o przepisy, posługują się one kilkoma wartościami temperaturowymi, z których wynikają poszczególne obowiązki pracodawcy w określonych sytuacjach. Przede wszystkim zacznijmy od wyszczególnienia sobie tych temperatur i byłyby to temperatury kolejno dwadzieścia pięć stopni, dwadzieścia osiem stopni oraz trzydzieści stopni. Jeżeli chodzi o tą ostatnią, najwyższą temperaturę trzydziestu stopni, to dotyczy ona osób małoletnich. Przypomnijmy sobie, jeżeli chodzi o realia prawa pracy, przez małoletniego należy rozumieć osobę, która ukończyła piętnaście lat, nie ukończyła jednak lat osiemnastu. Jeżeli chodzi o takie osoby, prawo pracy zabrania zatrudniania takich osób w warunkach, w których panują temperatury od trzydziestu stopni w górę, przy jednoczesnej wilgotności powietrza powyżej sześćdziesięciu pięciu procent. Pozostałe dwie normy temperaturowe, czyli w tym przypadku wspomniane dwadzieścia pięć i dwadzieścia osiem stopni Celsjusza, odnoszą się natomiast do pozostałych pracowników. Norma w wysokości dwudziestu pięciu stopni Celsjusza dotyczy bezpośrednio sytuacji dziejących się w pomieszczeniach zamkniętych. Jeżeli natomiast chodzi o temperaturę dwudziestu ośmiu stopni, to dotyczy ona sytuacji, w której pracownik przebywa na otwartej przestrzeni. Tytułem wstępu warto tu jeszcze nadmienić, iż jeżeli chodzi o te temperatury, nie są to wartości graniczne, które uniemożliwiają pracę, a jedynie nakładają w takiej sytuacji na pracodawcę dodatkowy obowiązek w postaci zapewnienia pracownikom napoi. Jeżeli chodzi o napoje, należy to pojęcie oczywiście rozumieć szeroko, ale przede wszystkim spełnienie obowiązku zapewnienia pracownikom napoi polegać będzie na zapewnieniu im dostępu do wody.
Potencjalnie wchodziłyby również w tym przypadku inne rozwiązania, natomiast z całą pewnością nie byłoby dopuszczalne podawanie pracownikom napojów wyskokowych. Jeżeli chodzi o niespełnienie obowiązku zapewnienia odpowiedniego napitku dla pracowników, no to wiąże się to dla pracodawcy z potencjalnie bardzo surowymi konsekwencjami. Pracodawca, który zignoruje sobie ten obowiązek, może zostać obciążony karą nawet do trzydziestu tysięcy złotych. W związku z czym zachęcamy wszystkich pracodawców do tego, żeby jednak bacznie brać pod uwagę to, w jakich warunkach pracują pracownicy i do aktywnego monitorowania temperatury, gdyż nawet zaniechanie polegające na tym, że bez wiedzy pracodawcy dojdzie do podwyższenia się temperatury w biurze, powiedzmy do dwudziestu sześciu stopni, może wiązać się dla niego z bardzo, ale to bardzo nieprzyjemnymi konsekwencjami. Jeżeli chodzi o pozostałe przepisy, no to regulują one już tą kwestię związaną z upałami w sposób zdecydowanie luźniejszy. To znaczy, można spotkać się bezpośrednio z regulacjami dotyczącymi tego, iż pracodawca w sytuacjach, w których mam do czynienia z upałem, powinien zapewnić pracownikom między innymi dostęp do klimatyzowanych pomieszczeń, dostęp do świeżego powietrza, dostęp również w tym przypadku do dodatkowej ilości przerw, jak i również powinien zastanowić się nad skróceniem dnia pracy. W odróżnieniu jednak od sytuacji, w której pracodawca musi zapewnić wodę, to opisane przypadki nie nakładają na pracodawcę żadnych dotkliwych konsekwencji. To znaczy, pracodawca, który nie spełnia tych norm, potencjalnie może być pociągnięty do odpowiedzialności w zakresie naruszenia praw pracowniczych i niewykonywania swoich obowiązków, niemniej jednak ciężko przez pojedyncze zgłoszenie w tym przypadku sprawić na przykład, żeby pracodawca został ukarany karą grzywny. Przepisy tego nie regulują, więc tego typu konsekwencje niestety nie należą do realnych. Nie zmienia to jednak faktu, iż pracodawca, który w tym przypadku chce działać zgodnie z prawem i dbać o swoich pracowników, powinien również myśleć o tym, żeby w każdy dodatkowy możliwy sposób zapewnić komfort pracy, nawet w sytuacji, w których temperatura zdecydowanie wzrasta. Mam nadzieję, iż ta audycja okazała się dla Państwa przydatna i wykorzystacie zawarte w niej informacje do tego, żeby w pełni korzystać ze swoich praw. Dziękuję.